Hej, cześć i czołem, ja nazywam się Kerlik, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w League of Legends. Lecimy sobie Nocturnem, tym razem jest to teraz seria, bo kontynuuję sobie cały czas e, nagrywanie odcinków. E, to już trzeci odcinek pod rząd, który nagrywam. Miejmy nadzieję, że mi to wyjdzie, e, ponieważ chciałbym wygrać tę serię i z powrotem się znaleźć w platynie. Jak najszybciej dotrzeć do jedynki, a później do diamentu, ale oczywiście to wszystko zależy od mojego jakiegoś szczęścia. Team mamy całkiem spoko, trochę brakuje nam ceceków, a no jednak na Kayle i Kazika przydają się ceceki. Przede wszystkim na Kayle. To będzie, to będzie problem. Idę z innymi masterkami do dżungli Nocturnem. Zastanawiam się, czy nie zbudować też na niego Warriora, czy pójść w taki typowy attack speed build. Tu mam taki dylemat, czy rzeczywiście pójść w attack speed, czy... Ale to jeszcze się zastanowię, może w międzyczasie przez chwilę. Bo jeśli pójdę w attack speed build, no to będzie trochę lepsze. To Lucian z exhaustem? Lucian na midzie. Okej. Na midzie? W sumie na Dianę wziął, więc całkiem możliwe. Eee, oni nie mają teleportu. O, ładnie, ten heal mi się przyda. Zawsze mam dylemat, co brać na Nocturnie jako drugie, ale chyba wezmę to. Zastanawiam się, czy Nocturne z Warriorem będzie spoko opcją. Dobra, łyknę sobie pierwszą potkę. A bardziej by się opłacało wziąć to. Tak sobie teraz myślę, bo tutaj nam dwadzieścia procent attack speedu pasywnie. A, co jest ok. A ten Fear nie jest aż taki mocny. Myślę, że dzięki temu attack speedowi więcej wyciągnę damage'u niż przez te trzynaście i pół sekundy cooldownu. Mm, co nie mamy w dżungli Kazika? Coś mi tu pingował, żebym przyszedł. Ale że co, że flasha nie ma, czy co? Hmm. No mam ochotę iść w attack speed, patrząc na ich team.
First blood.
Fuck.
Ally has been slain. Ally has been slain.
Eee, skoro tam był Kazik, to skorzystam z tego i wezmę jego blue.
Okej, e, idę na topa, ponieważ ten gang będzie dosyć prosty. Jeśli Kayle oczywiście się nie cof... Nie cofnie się, bo nie ma teleporta. Mogę poczekać. Hmm, bez sensu to rozegrałem. O, Kazik idzie po blupu, którego nie ma. No tam wyszło dwa za jeden na bocie. Jeśli pójdę w attack speed... Attack speed. Wiecie dlaczego? Bo tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. Oni nie mają cyceków. Oni nie są w stanie mnie zatrzymać, poza Threshem. Ale tak naprawdę... Ja tylu się puszuję. Idę na mida. Tak naprawdę, jeśli oni nie mają cyceków, to jestem w sumie ustawiony. Diana nie ma życia, więc nie pomogę jej. Nie, no, <laughs> cofał się, nagle się nie cofa. Kurde, bez sensu to tak wyszło. A tak jak pójdę w ten attack speed, to będzie bardziej opłacalne. Zobaczmy, może go zabijemy, może nie. Może chociaż zużyję flesza, no nie? Eee, może to będzie pomocne. Zajdę go bardziej od tyłu. No dawaj, no. Ja pierdykam. Co za tempa cipa. To ci to pusznę. Mm, hmm, hmm. Kazik tu był. Okej, jest to ping, więc Kazik może być tam.
Dlatego tam nie idę. Bo to by było bardzo, bardzo ryzykowne, gdybym się teraz sam na sam z Kazikiem zaczął bić w tej części dżungli. Chyba że pójdę tędy, to jest bezpieczniejsza opcja. Jeśli pójdę tędy, to nie mam tu widoku, a no raczej tutaj nie będzie, no nie? Zakładam, że zrobił. No nie, nawet mi nie zrobił tego kampa. Jest na dole, o dziwo. Nie wiem, czemu ten kamp zniknął. No, piętnaście sekund do naszego blue. Ja sobie zrobię jego dżunglę, bo on był na bocie, więc pójdzie raczej. W tym momencie jego red się pojawi, on będzie w tej części dżungli. Jestem w stanie to na luzie sobie na spokojnie zrobić. Przynajmniej logicznie myśląc, no nie? Pojawia się jego red, więc raczej pójdzie na reda, a nie na grampa. Więc tu zbiorę to i to. Powinno to się udać. Ja mam flasha, on nie ma, więc w razie czego ucieknę. Ale to mi da już szósty level, no nie? Mam szósty level. No lecę na nią. Nie, jest za szybko. Nie chcę zużywać, zużywać ulti, ponieważ jak zużyję ulti... Uh, o, dobra. Uh, jak zużyję ulti, to nie będzie to miało totalnie sensu. Ja sobie jeszcze zostanę w ogóle w dżungli do momentu, aż będę miał
An enemy has been slain.
Ech, Devoura. No, ile Devour kosztuje w ogóle? On jest tani. No, niewiele. Jest jednym z najtańszych itemów w dżungli. W sumie chyba najtańszym, bo tylko... No, ale jest najbardziej ryzykownym.
Dobra, trochę bez sensu, że tego Drake'a zrobiliśmy teraz. No ale... Nie będę miał pięciu staków, ale może przy następnej okazji. Dobra, teraz cofnę, chociaż... Nie no, jeszcze zrobię ten jeden camp. Wiecie dlaczego? Żeby mieć buty. Tu dostanę około sto golda. Także będziemy stać. Skoro już tu jestem i mam smite'a, to sobie zrobię jeszcze wilki. Dobra, jest Devour. A będzie ok, bardzo ok tam na, na ich team. Hmm. Teraz tak, pójdę sobie tutaj. Zrobię te wraithy. To, cały czas mówię na to wraithy, wraithy, a to już nie są wraithy, są raptory. A jakoś tak przez tyle sezonów grałem, to myślę, że to są wraithy. Dobra, zajebiście. On tu postawił warda. W sumie on mnie widzi. A, oczywiście Emaxuje. Bardzo fajnie. Kolejna Diana w teamie, która się fiduje. Chociaż nie, tamta Diana była beznadziejna, bo mi zbanowała Gravesa. E, to jeszcze pamiętam. Ja to będę pamiętał. Boję się tam iść, ale... Mogę spróbować. Dobra. Whatever. E, kurde, zrobił to. Fuck it. Ale jest... A nie, to on... Dobra, nie, nie, nie. Tutaj idzie do mnie Kayle. Oni to widzą. Oni cholera widzą. Mhm. Dobra, ja przypilnuję mida w międzyczasie. Albo i nie. Kurde, boję się iść tam gankować.
Your turret has been destroyed.
Dobra, gdzie poleci ulti Eza? Mogę pilnować tego mida. Oni by chyba w sumie tu poradzili beze mnie.
Turret has been destroyed.
Dlaczego nie zadziała komenda Miotol? Czy ja wpisywałem? Nie wiem w sumie. Trochę lipa. Zastanawiam się, co kupić na nich teraz. Ale długo się nie będę zastanawiał. Chyba że Blade'a.
An enemy has been slain.
Blade też nie będzie złym pomysłem. Bardzo chciałbym się nauczyć grać Twitchem. Fuck. Umiem nim grać, ale na normalach. <laughs> Na rankedy mi nim totalnie nie idą. Dobra, sobie ogarnę co nieco junglę. Ustawię tu warda. Jest i mój red. Przydałby mi się tu ward. Niestety nie mam. Dobra, zużyłem smite'a, ale Baron jest akurat, raczej Drake jest akurat za tyle, ile mam smite'a, więc jest ok. Chciałbym zrobić w międzyczasie tego Scuttlera, ponieważ to są dwa staki. Chyba nie zdążę. Albo ten camp, albo... Chociaż może. Dobra, idę na Scuttler, e, na Drake'a teraz.
Dobra, zwiększymy sobie A D. Coś tu do nas idzie? A nie, nie widziałem nic. Spudłował. Co oni tak pingują? No popieprzyło ich z tymi pingami. Kurde. Aha. Aha, aha. Fajnie, że mój team cokolwiek zrobił w tym czasie. Więc zamiast ich odciągnąć czy coś. Oh my god. Zobaczmy sobie damage w ogóle, co to mi zadało. A P. Głównie są A D oni. Jedynie Case zadaje trochę damage'u od A P. No nie, no S też, ale... Moje pięć stacków poszło w cholerę. Było blisko z tym Drake'iem. Zablokujcie to wardem. No, zabiłem. Whatever. Niepotrzebnie tam biłem teraz. Muszę się otankować na ten moment, bo jeśli nie będę tankiem, to oni mnie rozniosą. Tak się zastanawiam. To nie ma sensu, bo oni tak w sumie krytów to za bardzo nie mają. Poza Lucianem ewentualnie, ale reszta to krytu mi walić raczej nie będzie. No prowadzą z tym Kazikiem.
Your turret has been destroyed.
Frozen Mallet. To może później. Mógłby się przydać, bo oni mają jakieś dasze, skoki i pierdoły. To będzie przydatne. Szkoda, że nie mam tego Drake'a, pięć stacków jednak. No nie rób mi dżungli, no come on. No to potrzebuję pomocy z tym typem najlepiej. To jest pięć stacków. Raczej w sumie nie, już tylko dwa. Wcześniej było pięć.
Mnie zostawił, no nie? Goni za Ezem. I tak zginęli. Po prostu fantastycznie. Ktoś zdejmie tego pinka. Dobra, dawać mi kolejne staki. Jeśli będę miał staki, to będzie git, jak to wszystko nazbieram. Będzie ciężko, ale da się to zrobić. Nie wiem, czy rozwaliłbym Kazika na solo. Ciężko mi powiedzieć. Zastanawiam się, jakbym się sprawdził z Warriorem, ale nigdy nie budowałem Warriora na Nocturnie, także bałem w ogóle, bałem się iść w Warriora, bo nigdy nie grałem z nim, więc nie wiem, nie wiem jak z tym się gra, nie wiem jak bym miał wyczucie. Czy miałbym wyczucie. Oni C C-ków nie mają. Zbuduję sobie ninja tapki. I tak. Oni mają bardzo dużo atak, a takiego damage'u z autoataków. Pokażcie mi tylko tego Luciana. Pokaż mi go. Ach, się nie żyje. dwadzieścia pięć staków. Nie rób mi tego. O, dziękuję ci bardzo. E, trzeba pomóc naszej miłej, kochanej Sorace.
A, to jest trzech. Kurde, aż mam ochotę wbić tego Eza na ulcie.
Shut down. Killing.
Nie mam many. Nie zabiję go.
Been slain.
Jakbym miał manę? Może. Może jakbym miał manę. Ale... A jakbym miał staki, to na pewno bym go zabił. Bo... Ech, dużo A D damage'u. Się zamotałem. Cyk, cyk. I zbuduję sobie Sunfire Cape'a. No jest mocny item teraz. Gauntleta nie zbuduję, bo to nie ma totalnie... Może nie totalnie, ale chyba nie ma sensu. Don't die, please. I zrobię Drake. Jhin. Co on robi na topie? Do jasnej anielki.
Slain
Zacząłem klasycznie bić wieżę. Ale dobra, mam trzydzieści staków, więc to już powinno być o wiele prostsze. Nie ma multi. A to nie powinno być problemu. Stanowić. Mogłem ją zasłonić, ale już w sumie walić to. Nie, wycofuję się stąd. Chciałem początkowo zrobić grampa, ale to nie wyszło.
<laughs> Baron, błagam was, ludzie, nie wierzę. Nie wierzę. Po co? Baron jest warty trzysta. No nawet nie, nie mogłem zasmajtować, ponieważ gdyby S puścił ulti, ale nawet nie zdążyłem wcisnąć F. Dobra, cofam się, kupię to. Eee, no zrobię to w ten sposób. Black Cleaver w sumie też nie byłby głupim pomysłem, ale zważywszy na to, że chcę iść bardziej w attack speed, nie wiem, jakie są w ogóle itemy, nawet static byłby ok. Ale też nie wiem, na razie bym w sumie chciał zbudować może... W sumie jeszcze nie wiem, co zbuduję. Titanic Hydrę? A nawet jeśli tylko pinka zdejmą, to ja postawię tu tego warda. Nie, niestety nie ma tu tego. A nie ma. No dobra, miałem jeszcze staka. Okej. Ja jestem w stanie Kazika na solo rozwalić na spokojnie, bez żadnych tutaj ceregieli. Patrząc na mi spoko buildzik. Na luzie wyjdę z tego.
Your team has destroyed an inhibitor.
Więc widzicie, dostosowałem trochę build pod to, co team, przeciwny team miał, tak? Czyli zbudowałem sobie attack speed. Mogłem zbudować Warriora, ale czy to miałoby sens? W sumie nie wiem.
Bardziej attack speed był, był ryzykowny, bo mogłem na przykład nie mieć stacków, ale był dobry z tego względu, że oni nie mieli C C i nie, mieli, nie mogli mnie właściwie zatrzymać. Nie mieli możliwości zablokowania. E, przeciwnicy nie mieli możliwości zablokowania jakoś tych moich autoataków poza Threshem, ale no Thresh powiedzmy jest pięciu, mam w sumie pięciu ludzi w moim teamie, więc zawsze ktoś może mi to zasłonić, a ja też mogę zblokować tego hooka. Z damage'em byłem na trzecim miejscu, na drugim miejscu, bo co prawda cztery damage'u więcej niż Diana zadałem. Diana, ale whatever. Całkiem spoko team. Poza tym, że oczywiście coś tam gadali, że nieważne. Eee, nie mieliśmy Ignite'a w ogóle, to też ciekawe. Nie zauważyłem, nie zwróciłem uwagi, że mamy dwa teleporty, a oni nie mają żadnego. Takie dziwnie się zbudowała w ogóle. Beznadziejnie. Ten Wit's End. Wit's End na Trundla. Właściwie mamy tylko jed-, jedno źródło takiego mocnego A P damage'u i ona zbudowała Wit's Enda. Może później bym to zbudował, ale nie tak wcześnie. Chyba bardziej by się opłacało tutaj walnąć e, Rage Blade'a na jej miejscu. No dobra, jeszcze jedna gra i w sumie jestem w platynie dwa znowu. E, I co? Trzymajcie się, mów dla was Kerlik. Hej!